W nocy stawiam na totalny relaks i odprężenie. Moja skóra po całym dniu narażenia na skoki temperatur i zanieczyszczenia miejskie też chciałaby odpocząć. Dlatego codziennie wieczorem nakładam na nią maskę Dream of Beauty. Jest to maska, która działa przez całą noc, czyli przez cały ten okres, kiedy nasza skóra najsilniej się regeneruje. Przynosi ona ukojenie każdemu typowi cery, ale zwłaszcza tej nadreaktywnej, wrażliwej, przesuszonej, a także podrażnionej. Moja cera po jej wykonaniu jest idealnie nawilżona, miękka, gładka w dotyku, a także świetnie wyciszona. Zawdzięczam to przede wszystkim składnikom, m.in. takim jak jedwab z owsa, czy też pieprz tasmański. Są to składniki o działaniu ochronnym i uspokajającym. Dzięki nim maseczka ma także zdolności do łagodzenia wszelkich niepożądanych zmian skórnych, takich jak miejscowe przesuszenia czy zaczerwienienia. Jest to naprawdę najlepszy przyjaciel skóry, zwłaszcza tej alergicznej. A to, co najbardziej w niej lubię, to fakt, że tuż po jej wykonaniu moja skóra wygląda i czuje się dosłownie jak nowonarodzona. Ma ona lekką konsystencję, która delikatnie zastyga tuż po jej wykonaniu, dlatego nie musisz obawiać się, że wetrze się ona w poduszkę i ubrudzi całą pościel. Alkmie zadbało nie tylko o świetne składniki, ale też o takie szczegóły. Możesz wierzyć lub nie, ale Dream of Beauty to niezbędnik wieczornej pielęgnacji.